Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie z kubeczkiem świeżo zaparzonej kawy, na którą Was serdecznie zapraszam. I przychodzę do Was z zapytaniem, jak być idealnym rodzicem. To pytanie dzisiaj postawiłam w najnowszym poście, po który Was serdecznie zapraszam. Jeśli chodzi o to pytanie, odpowiedzi również na nie nie dostaniecie nie tutaj, bo odpowiedzi na to, jak być idealnym rodzicem dla konkretnie swojego dziecka, nie dla wszystkich, dla swojego dziecka udzielam w konsultacjach indywidualnych, w których właśnie mówię, co jest najlepsze pod dane dziecko, danego rodzica, żeby to po prostu wszystko współgrało na podstawie Waszych opowieści, tego, co Wy mi opowiadacie, jak to u Was jest. Do tego chciałabym Was serdecznie zaprosić na udział w webinarium, w szkoleniu, zwał jak zwał, w którym będę Wam zdradzała pewne metody, dzięki którym można być jak najbliżej idealnym rodzicem. Czy bylibyście zainteresowani?